Teraz nakładanie gładzi szpachlowej jest o wiele szybsze w porównaniu do tradycyjnej metody. Nanoszenie wałkiem dyspersyjnej gładzi szpachlowej Caparol Akkordspachtel SF+. Zalecamy rozcieńczenie masy szpachlowej Akkordspachtel SF+ dwiema szklankami wody, około 1-2% wagowo na wiadro lub worek. Ujednolicamy mieszadłem wolnoobrotowym. Początkowo należy nanieść szpachlę w narożnikach, stosując węższy wałek lub nanieść ją w tradycyjny sposób. Masę nakładamy wałkiem nylonowym o specjalnych, grubszych włóknach. Stosujemy normalną technikę malarską, aby rozprowadzić nakładaną masę równomiernie. Powstałą powłokę strukturalną wygładzamy szerokim piórem do gładzi i pozostawiamy do wyschnięcia. Na następny dzień, po utwardzeniu się powłoki, nanosimy drugą warstwę w ten sam sposób. Ostatecznie utwardzoną powłokę szlifujemy i odpylamy. Można szlifować na sucho, ręcznie lub maszynowo, jak również filcować na mokro.